Pieniądze. Trzeba mieć. Najpierw dla siebie, a potem ona mówi ci, że chyba jestem w ciąży. Ale chyba to znaczy, że na pewno. Fajnie. Fajnie, dorastasz. No i teraz trzeba mieć pieniądze nie tylko dla siebie, ale i dla innych.
Załóż konto oszczędnościowe i zacznij oszczędzać. Nie tylko dla siebie. Getin Bank. Szanujemy czas i pieniądze.
Zacznijmy oglądanie od salonu. Płatki Lion. Niezwykłe połączenie czekolady i karmelu. Tak pyszne, że obudzisz w sobie lwa. Płatki Nestle Lion. Dzika przyjemność.
Jesienią i zimą, gdy brakuje słońca, czujesz się przemęczona, osłabiona. Bolą cię mięśnie i kości, dokuczają infekcje. Bierz witaminę życia Vitrum D3 Forte, bo poprawia odporność.
Polskie Towarzystwo Ginekologiczne rekomenduje Vitrum D3, bo jest naturalne i dobrze się wchłania. Skuteczność Vitrum D3 potwierdziły polskie badania kliniczne.
Vitrum D3. Jedna kapsułka dziennie i wrócisz do życia. Ja wróciłam. Dzięki Vitrum D3 Forte mam więcej siły i energii.
Vitrum D3 Forte poprawia odporność. Rekomendowane wszystkim kobietom.
Tato!
Wymiana? A stary, dziecku odmówisz? Hmm?
Grześki. Dziecku odmówisz. Poznaj nowe Grześki Go Free. Lekkie, gofrowe wafelki z puszystym kremem o smaku waniliowym i czekoladowym, z kawałkami orzechów laskowych. Spróbuj też z podwójnym kremem czekoladowym. Grześki Go Free. Dziecku odmówisz.
2, 2, 7 czwórek, bierz komórę, no i dzwoń, bo w 4 wybaczają pierwszy dzwon.
U nas nie stracisz zniżek na AC po pierwszej małej stłuczce. Link 4.
Nowa Toyota Hilux. Nowe szaty króla.
Podobno w Rzymie, jeśli stojąc tyłem do fontanny di Trevi wrzucisz do niej 3 monety, zapewniasz sobie ożenek. 2 zakochanie, a jedną powrót do Rzymu. A jeśli założysz konto 360 stopni za 0 zł i płacisz kartą lub blikiem, zapewniasz sobie nawet 360 zł zwrotu. Akurat na podróż do Rzymu. Kto wie, może się zakochasz?
Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Intrygująca. Inspirująca. Inteligentna. Instynktowna. Innowacyjna. Wejdź na amica.pl i poznaj nasze nowoczesne linie do zabudowy. Intrygująca jak Integra. Inspirująca jak IN. Amica. Inteligentny styl.
Potrzebujesz pieniędzy? Kliknij do filarum.pl i weź pożyczkę online przez komórkę, tablet i laptop. Pierwsza pożyczka do 1000 zł za darmo.
Udało się! Ale miodzio! No to wróćmy na zakupy!
Filarum.pl. Pieniądze dla Ciebie w każdej potrzebie.
It seemed to me that a lot of the stories come out of New York because of the extraordinary collision, in a sense, and the collision of all the different cultures and the immigrants coming together, all of this creating a life here in the streets and also a culture. In some cases subcultures, but very, very strongly a culture. And just the drive to write music, the drive to perform on stage, the drive to make films, the drive to write, all of this, painting, everything was happening here in the streets, really. Of course, I'm talking about a certain level, and that level fed beautifully into cinema.
Wróć do lat 70. i baw się jak nigdy dotąd. Dołącz do szóstki nastolatków dorastających w tej szalonej dekadzie. I zobacz, jak rozkwitała miłość, która połączyła Milę i Ashtona poza ekranem.
Yeah.
Przygotuj się na dwa odcinki kultowego sitcomu Różowe lata 70. Premiera dzisiaj od 25. Tylko w TNT. Gdy dni znowu będą krótsze i zimne. U nas nadal będzie gorąco. Filmowa jesień w TNT.
Nagły ból. Wypróbuj nowość Ibuprom RR. Nowoczesny rdzeń tabletki. Rekordowo szybko uwalnia substancję czynną. I ból cię nie spowolni. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Nowość Ibuprom RR. Rekordowe rozwiązanie na ból.
Kiedy pojawiają się męskie wyzwania, niezbędny jest krem dla mężczyzn Nivea Men. Szybko się wchłania, nie zostawia tłustych śladów i ma męski zapach. Sięgnij po krem dla mężczyzn Nivea Men do twarzy, ciała i rąk i dołącz go do swojego męskiego niezbędnika. Nivea Men. Zacznij działać.
Odkryj nowy antyperspirant Adidas Climacool. Technologia Climacool z kapsułkami świeżości aktywowanymi podczas ruchu. Im więcej z siebie dajesz, tym lepiej działa. Climacool. Skuteczność w ruchu. Bądź gotowy. A teraz odkryj nowy żel pod prysznic Climacool. Świeżość przez cały dzień. Bądź gotowy.
He's never caught one spy, I'm told. But he's the last of the secret agents, and he's my man.
Nowe Renault Clio uwodzi bez końca. Nowe Renault Clio z 5-letnią gwarancją w ramach Renault Finansowanie.
Jesienią i zimą, gdy brakuje słońca, czujesz się przemęczona, osłabiona. Bolą cię mięśnie i kości, dokuczają infekcje. Bierz witaminę życia Vitrum D3 Forte, bo poprawia odporność.
Polskie Towarzystwo Ginekologiczne rekomenduje Vitrum D3, bo jest naturalne i dobrze się wchłania. Skuteczność Vitrum D3 potwierdziły polskie badania kliniczne.
Vitrum D3. Jedna kapsułka dziennie i wrócisz do życia. Ja wróciłam. Dzięki Vitrum D3 Forte mam więcej siły i energii.
Vitrum D3 Forte poprawia odporność. Rekomendowane wszystkim kobietom.
Nowy Suzuki SX4 S-Cross. Wskaż swój cel. Zapraszamy do salonów Suzuki.
Autokasko w AXA Direct to nowoczesna i wygodna likwidacja szkody. Wystarczy telefon z bezpłatną aplikacją, a odszkodowanie wypłacimy już w 10 dni. Jeśli się spóźnimy, dostaniesz 200 zł na paliwo. AXA Direct.
Nothing here to see, just a kid like me, trying to cut some teeth, trying to figure it out. Getting hard to sleep, blood is in my dreams, love is killing
Kompromis zawsze pozostawia niedosyt. Nissan Qashqai. Niedościgniony wzór crossovera. Nissan Qashqai Envision z systemem kamer 360 stopni. Zyskaj do 12 200 zł.
Pieniądze. Trzeba mieć. Najpierw dla siebie, a potem ona mówi ci, że chyba jestem w ciąży. Ale chyba to znaczy, że na pewno. Fajnie. Fajnie, dorastasz. No i teraz trzeba mieć pieniądze nie tylko dla siebie, ale i dla innych.
Załóż konto oszczędnościowe i zacznij oszczędzać. Nie tylko dla siebie. Getin Bank. Szanujemy czas i pieniądze.
Look at you, you're busy, worries on your mind. I will try to sneak closer and spend some playful time. Tell your friends, I'll tell mine, it's party time. Oh, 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 oh. Playing around the house.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Złote misie od Haribo.
Dobrze, że w Link 4 masz polisę swą AC. Bo gdy stłuczka, to zachowasz zniżki swe.
U nas nie stracisz zniżek na AC po pierwszej małej stłuczce. Link 4.
Wasza tęsknota za odrobiną romantyzmu zostanie w końcu zaspokojona.
1, 2, 3, 4. Je veux bien me taire et lui plaire, et c'est tout.
Babskie wtorki w Babie Lato. Jutro o 21 w TNT. Byli ostatnią nadzieją ludzkości. Wydawało się, że wirus został pokonany. Ale na drugim końcu świata nowy wróg snuje niewyobrażalne plany. Telewizyjna premiera trzeciego sezonu Ostatni Okręt. Dziś wieczorem o 23:00 tylko w TNT.
Zawsze się spóźniamy i to zawsze twoja wina.
<laughs> Twój ojciec nawet nie zauważy. No już daj.
Zostaw.
Wybacz mu, jest idiotą.
Sync z funkcją czytania wiadomości. Ford Fiesta. Tylko teraz w limitowanej ofercie z niskim oprocentowaniem.
Kaśka, wyglądasz w tym świetnie. No, no, ta sukienka to jest hit.
Wow. Wyglądasz jak ósmy cud świata.
To cud, że zauważyłeś. Ale nie zaprzeczam. Przygotuj się na komplementy. Moda prosto z Francji, ubrania marki Tex, tylko w hipermarketach Carrefour.
Oto dom. Oto gdzie zaczęła się moja historia. Oto ja i moja muzyka. Marzyłam o przestrzeni dla siebie, ale nie chciałam niczego na własność. Zawsze mierzyłam wysoko. I oto co znalazłam. Mieszkanie z niezwykłym widokiem.
Dzięki otodom.pl znajdziesz najlepsze oferty nieruchomości z całej Polski. Otodom. Adresujemy marzenia.
Stosujesz różne preparaty, ale i tak w kółko widzisz w lustrze ten sam trądzik. Wypróbuj lek AquaClean. Odblokowuje pory i eliminuje 94% bakterii odpowiedzialnych za trądzik i jego nawroty. AquaClean. Wyrwij się trądzikowi.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Co my robimy w tej reklamie?
Sprawdź na aquaclean.pl.
Sięgaj poza nowe horyzonty. Zdobywaj nieznane. Opuść utarty szlak. Odkryj swoją wolność. Dokąd podążysz swoim nowym S-Crossem? Nowy Suzuki SX4 S-Cross. Wskaż swój cel. Zapraszamy do salonów Suzuki.
No co ty jeszcze siedzisz, kochana?
Projekt na wczoraj, nie zmrużę oka.
Jak to? A co z urlopem?
Kiepsko to widzę. Na razie mam piasek, ale pod powiekami.
To szybciutko po kropelce Hyal-Drop Multi. Przed monitorem rzadziej mrugamy, co wysusza oczy. Nawilżaj je naturalnie, stosując Hyal-Drop Multi. Jest bez konserwantów, a posłuży ci nawet 6 miesięcy po otwarciu dzięki multidozownikowi. Zobaczysz różnicę, zanim mrugniesz.
Na moje oko już mi lepiej. I makijaż cały.
Multi pomoc przy multum roboty. <laughs> To pa!
Hyal-Drop Multi. Cieszy oczy.
Kiedy pojawiają się męskie wyzwania, niezbędny jest krem dla mężczyzn Nivea Men. Szybko się wchłania, nie zostawia tłustych śladów i ma męski zapach.
Sięgnij po krem dla mężczyzn Nivea Men do twarzy, ciała i rąk i dołącz go do swojego męskiego niezbędnika. Nivea Men. Zacznij działać.
2, 2, 7 czwórek, bierz komórę, no i dzwoń, bo w Link 4 wybaczają pierwszy dzwon.
U nas nie stracisz zniżek na AC po pierwszej małej stłuczce. Link 4.
It seemed to me that a lot of the stories come out of New York because of the extraordinary collision, in a sense, and the collision of all the different cultures and the immigrants coming together, all of this creating a life here in the streets and also a culture. In some cases subcultures, but very, very strongly a culture. And just the drive to write music, the drive to perform on stage, the drive to make films, the drive to write, all of this, painting, everything was happening here in the streets, really. Of course, I'm talking about a certain level, and that level fed beautifully into cinema.
Gdy dni znowu będą krótsze i zimne. U nas nadal będzie gorąco. Filmowa jesień w TNT. Byli ostatnią nadzieją ludzkości. Wydawało się, że wirus został pokonany. Ale na drugim końcu świata nowy wróg snuje niewyobrażalne plany. Telewizyjna premiera trzeciego sezonu Ostatni Okręt. Dziś wieczorem o 23:00 tylko w TNT.